Mediplan to nowoczesne i unikalne ubezpieczenie medyczne oferujące pomoc po nieszczęśliwym wypadku drogowym lub wypadku w domu. Każda osoba objęta opieką Mediplanu zyskuje bezpłatny dostęp do świadczeń informacyjno-organizacyjnych, medycznych i opiekuńczych w sieci medycznej AXA Assistance. Mediplan jest więc konkretną i rzeczową pomocą w szybkim powrocie do zdrowia. Mediplan stanowi doskonałe uzupełnienie i alternatywę dla typowych ubezpieczeń następstw nieszczęśliwych wypadków. Realizacja świadczeń odbywa się na podstawie wniosku uzupełnionego o skierowanie lekarskie i dotychczas zgromadzoną dokumentację medyczną, a w razie wypadku komunikacyjnego dodatkowo o protokół policyjny z miejsca zdarzenia. Skutki nieszczęśliwego wypadku, które uruchamiają ochronę, to pęknięcie lub złamanie kości, zwichnięcie lub skręcenie stawu, uraz kręgosłupa, uraz głowy, w tym wstrząśnienie mózgu, pęknięcie kości czaszki oraz narządów wewnętrznych lub uraz oka. Ubezpieczenie Mediplan możesz wykupić dla siebie lub całej swojej rodziny. Natomiast wykupując ubezpieczenie Casco Mediplan ochroną obejmujesz kierowcę i pasażerów. Ubezpieczeni mają dostęp do ponad 700 placówek medycznych w całej Polsce. To aż 10 tysięcy lekarzy, pielęgniarek, rehabilitantów i pozostałego personelu medycznego. Czas oczekiwania na wizytę czy badania nigdy nie będzie dłuższy niż 5 dni roboczych. Stworzyliśmy 3 warianty ochrony, dzięki czemu możesz dopasować ubezpieczenie do swoich potrzeb i możliwości. Skutki nieszczęśliwego wypadku często wymuszają reorganizację codziennego życia. Dlatego takie świadczenia jak świadczenia informacyjno-organizacyjne, pomoc medyczna oraz pomoc opiekuńcza ułatwiają życie pacjenta i jego rodziny oraz realnie pomagają w szybszym powrocie do sprawności. Posiadając ubezpieczenie Mediplan, zyskujesz niezbędną ochronę medyczną w razie nieszczęśliwego wypadku.